Państwa bardzo serdecznie witam na dzisiejszym, na dzisiejszej Wigilii. Wigilia dotyczy wszystkich jednostek gminy Prażmów, zarówno te, co są w centrali, jak i na zewnątrz. Mamy tu w tym miejscu gościnie, jesteśmy po raz drugi, ponieważ to jest duża sala i możemy się wszyscy razem zmieścić. Chciałbym, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie przywitać przede wszystkim naszych księży, proboszcza parafii Kędzierówka, księdza Ryszarda Tomaszkiewicza. Witam księdza proboszcza z Prażmowa, pana księdza Tadeusza Polaka. Witam, witam byłych wójtów, a jednocześnie radnych powiatowych, pana Sylwestra Puchałę i pana Grzegorza Pruszczyka. Witam, witam wszystkie jednostki, zarówno jednostki budżetowe, jak i niebudżetowe, a także oczywiście pracowników i, i na czele z szefem spółki naszej, panem Ryszardem Cieszkowskim. Witam serdecznie. Szanowni Państwo, święta to święta radości, święta Bożego Narodzenia, to święta przede wszystkim rodzinne. I chciałbym Państwu z tej okazji życzyć, żebyście w swoim rodzinnym gronie, wśród swoich najbliższych przyjaciół, znajomych te święta spędzili z radością. Życzę także Wam tego, żebyście kontaktowali się też z sąsiadami, bo nadal mimo wszystko sporo osób w naszej gminie i nie tylko, w naszej gminie jest ludzi samotnych, którzy tak naprawdę teoretycznie mają wszystko, bo chleba w Polsce nie brakuje, natomiast brakuje tego towarzystwa, tej samotności najbardziej, yy, ta samotność najbardziej przeszkadza, dlatego uczulam na to, żeby także zwrócić na yy, to uwagę. Miałem tą przyjemność właśnie na tej Wigilii w Łosiu z niektórymi osobami rozmawiać, były bardzo zadowolone. Chcę oczywiście podziękować tutaj panu radnemu Wiśniewskiemu, bo to on przyszedł do mnie z tym, z tym pomysłem, bardzo dobrym pomysłem. Myślę, że będziemy to dalej kontynuować. Z okazji świąt jeszcze raz wszystkiego najlepszego i na nowy rok, żeby się wszystko jak najlepiej udało. Dzisiaj wielka e, taka radość dla druhów strażaków, bo e, właśnie wylicytowaliśmy samochód w bardzo dobrej e, cenie. E, Samochód z dwa tysiące trzeciego roku, co prawda, ale ma niespełna przejechane czterdzieści siedem tysięcy kilometrów, tak naprawdę jak dwuletni samochód, w stanie, można powiedzieć, idealnym. Niedługo będziemy się nim cieszyć i niech służy także naszym mieszkańcom.
To tradycyjnie przy wigilijnym stole spotykamy się no, w związku z Bożym Narodzeniem i zawsze dotykamy tej tajemnicy, którą opisał święty Łukasz. A święty Łukasz, jak wiemy, korzystał z czystego źródła, to znaczy z opowiadań Najświętszej Marii Panny, więc z naocznego świadka, uczestnika tych wydarzeń. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Tradycyjnie przy wigilijnym stole zostawiamy jedno puste miejsce, jakby w odpowiedzi na to ostatnie zdanie, że w Betlejem nie było miejsca w domach dla Pana Jezusa i dla świętej rodziny, a my chcemy tym znakiem powiedzieć, a w naszym domu, w naszych sercach, na tej ziemi jest miejsce dla Ciebie, Panie, więc przychodź do nas i bądź naszym i gościem, a jednocześnie tym, który przemienia, uświęca nasze życie.
Żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.